Siemanko widzowie, z tej strony Jasiekosjan, a dzisiaj witam was, a dzisiaj witam was w odcinku, gdzie będziemy grać z moimi kolegami Manhunt Randomizer. Zapraszam do oglądania. Na start gra musiała się odpalić. Jeszcze przed tym chciałbym was zachęcić do zostawienia lajka i subskrypcji. Dziękuję. Na start zaczęli mnie atakować, ale, ale przez to, że ich odpychałem, nie zdążyli mnie zabić. Niestety mój przeciwnik dostał lód, przez to będzie mógł szybciej się poruszać. Musiałem uciekać, ponieważ we dwóch nie dałbym rady. Zacząłem ich odpychać, ponieważ to ich spowolni. To tak byłem w momencie krytycznym, gdzie myślałem, że umrę, ale na szczęście znalazłem cave'a, do którego szybko uciekłem. Na szczęście dostałem bloki, dzięki czemu mogłem się przed nimi zabudować. Niestety moi przeciwnicy zaczęli się do mnie wkopywać, przez co miałem bardzo niskie szanse do przeżycia. Moi przeciwnicy teraz zaczęli uciekać, ponieważ przestraszyli się, że mogłem dostać coś w stylu siekiery.
Za chwilę odliczania.
Moi przeciwnicy w tej chwili zaczęli uciekać, ponieważ się mnie przestraszyli.
Okej, jest taka kamera. Tam na dole, gdzie jest ten
Na szczęście moi przeciwnicy nie wiedzieli, którędy się wkopuję, przez co zdołałem im uciec. W tej chwili nie miałem co zrobić, byłem wszędzie zakopany i nie mogłem wyjść. Na szczęście udało mi się znaleźć wyjście, przez co przeżyłem. Zacząłem gonić moich przeciwników, bo oni zaczęli się mnie bać, więc przede mną by uciekali. Dostałem bloki muchomora, przez co mogłem się znowu w końcu podsadzać. Niestety bardzo szybko się niszczyło, więc ciężko było się tym zakopać. Wtedy zobaczyłem moich przeciwników. Oni zaczęli uciekać, ponieważ przestraszyli się, że mam coś w rodzaju siekiery. Na szczęście dostałem jaja spawnujące delfiny, przez co ich dogoniłem. Jeden z moich przeciwników zobaczył, że nie mam siekiery, przez co zaczął mnie bić, a ja wtedy wsiadłem do ich łódki i zacząłem uciekać. Niestety rozwalił mi łódkę, przez co byłem zmuszony zespawnić kilka delfinów. Niestety mój przeciwnik też dostał delfina, przez co ciężko było mu uciec.
A co te chłopaki w ogóle wyprawiają?
Zacząłem uciekać, ponieważ miałem bardzo mało serca. Na szczęście mój przeciwnik nie dostał delfina, przez co mu uciekłem.
Wtedy mój przeciwnik zobaczył, że dostałem strzały, przez co zaczął mnie gonić. Płynął to coraz szybciej, ponieważ miał łódkę. Idę z nim. Wtedy dostałem drewno, przez co czułem się bardzo na wygranej pozycji. Wtedy mój przeciwnik dostał scaffoldingi, przez co było mu bardzo ciężko uciec. Przepraszam, były to rośliny z netheru. Niestety przez mój głupi błąd, zamiast podsadzić się rośliną i nie skolcowaniem się, przez to podsadziłem się blokiem i umarłem. Wtedy zaczęliśmy kolejną rundę. Wtedy zacząłem namierzać gorszego, bo chciałem go zabić. Wtedy miałem dużo większe szanse na wygraną. Niestety moi przeciwnicy już się zjednoczyli, przez co było bardzo ciężko. Wtedy mój przeciwnik dostał barier bloki, przez co ciężko będzie zobaczyć, którędy się podbudował. Wtedy zaczęli mnie bić. Zacząłem im zadawać bardzo duże obra- Zaczęli mi zadawać bardzo duże obrażenia, przez co ciężko było im uciec.
Zacząłem uciekać, przez to musiałem wejść do cave'a, ponieważ inaczej bym umarł. Dostałem bardzo dobre, bardzo dużo obrażeń. Już myślałem, że umarłem. Ale wtedy jeden z moich przeciwników popełnił błąd i zdążyłem go knoknąć i umarł. Wtedy czułem się bardzo już na wygranej pozycji, ponieważ jeden z moich przeciwników umarł. Zacząłem jeść chorusy w nadziei, że wytepają mnie do mojego przeciwnika. Niestety to się nie udało. Niestety wirusy mnie nie te... chorusy mnie nie tepały. Przez co musiałem, byłem zmuszony się do niego podbudować, dając mu bardzo dużo czasu na ucieczkę. Wtedy na szczęście chorus mnie wytepał, dzięki czemu dałem radę mu, dałem radę go zobaczyć. Zacząłem uciekać, bo wiedziałem, że będzie ciężko. Niby mój drugi przeciwnik był dużo słabszy, ale jednak mógł dostać coś dobrego.
Mój przeciwnik dostał łopatę, przez co mogłem to przegrać. Niestety mój przeciwnik nie mógł mnie trafić, ale za to dał mi dobrego kryta, przez co umarłem.